Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu półfinałowym barażu o pierwszą ligę, gdzie Stal Stalowa Wola zmierzyła się z Chojniczanką Chojnice. Wynik spotkania i awans Stali Stalowa Wola, zwycięstwo dwa do jednego. Gośćmi podczas konferencji są trener Chojniczanki Chojnice, pan Krzysztof Brede, witam trenerze, oraz trener Stali Stalowa Wola, pan Ireneusz Pietrzykowski, również witam trenerze.
Witam serdecznie.
I zaczniemy od trenera drużyny gości. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz na temat meczu.
Na początek gratulacje dla zwycięzców, dla Stali. Wygrali dzisiaj mecz. Do samego meczu myślę, że to był bardzo dobry mecz dwóch bardzo dobrych zespołów, które są bardzo dobrze zorganizowane, które mają bardzo dobrych piłkarzy. I w tej drugiej lidze pokazaliśmy i my, i Stal wiele dobrych czy bardzo dobrych meczów, z których na pewno można było być bardzo zadowolonym. Spotkała się druga z trzecią, druga i trzecia drużyna na wiosnę, w tabeli patrząc, no i musiał powstać dobry mecz. Dobry mecz, w którym mieliśmy dobre takie nastawienie, dobrą energię. Przyjeżdżając tutaj, znaliśmy swoją wartość i to, jak funkcjonujemy. I mieliśmy tą sytuację, to my pierwsi mieliśmy sytuację, gdzie piłka zatrzymała się na poprzeczce, napieraliśmy. I to wyglądało tak, jak chcieliśmy toczyć ten mecz, czyli kiedy tylko możemy bronić wysoką obroną i nie pozwalać budować akcji Stali. Kiedy przejdą za tą naszą pierwszą linię, to chcieliśmy postawić blisko siebie zbitą drużynę, blisko siebie grającą, która będzie szczególnie w tych bocznych sektorach skutecznie neutralizowała Stal. I ten mecz tak wyglądał z naszej perspektywy, jakby niczym tutaj nie zostaliśmy zaskoczeni, może tym, że piękne bramki padły, no ale w piłce tego nie przewidzimy. No i tak jak powiedziałem, mecz dwóch bardzo dobrych zespołów, który jeden zespół miał troszkę więcej tego piłkarskiego farta. No i wygrał. Wygrał dwa jeden. Boiliśmy się, troiliśmy, szukaliśmy zmian ofensywnych. Zmienialiśmy ustawienie na bardziej odważne, ryzykowne, ale tego wymagała sytuacja. I uważam, że zrobiliśmy dzisiaj dużo, żeby wygrać ten mecz i żeby przejść do kolejnej, kolejnego etapu walki o pierwszą ligę. Trzeba uszanować to, że przeciwnik strzelił dwie bramki, my tylko jedną. Mieliśmy kilka dogodnych sytuacji, ale albo szczęście, albo dobra dyspozycja bramkarza czy obrońców Stali, gdzie blokowali znakomicie te nasze uderzenia czy te sytuacje. Może nie było tego bardzo dużo, ale było to wystarczająco, żeby wrócić do meczu, a może później jeszcze na tą bramkę zapracować na dwa jeden.
Patrząc na ten cały sezon już, na pewno trudny moment po spadku w tamtym roku. Zostało nas tak naprawdę czterech piłkarzy, pięciu, pięciu piłkarzy, trzech seniorów, dwóch młodzieżowców i decyzja prezesa, moja i nowego dyrektora. Zaczynamy nową turę. I ta nowa tura się rozwijała, rozwijała, rozwijała. Ona trwała, były wzloty, były upadki, były dni strasznego zdenerwowania, nerwowych rozmów i nerwowego działania, ale wszystko przetrwaliśmy i z każdym dniem, tygodniem, mimo że jeszcze to nie wyglądało tak, jak chcieliśmy, docieraliśmy się. Ten zespół został wzmacniany sukcesywnie, nawet jeszcze w siódmej, szóstej, siódmej kolejce do nas zawodnicy dochodzili. Później w zimę wymieniliśmy kolejne ogniwa. I ten zespół dzisiaj funkcjonuje tak, jakbym chciał. Tak, jakbym chciał, oczywiście, żeby on funkcjonował od początku sezonu. I to powiedziałem dzisiaj piłkarzom, że jestem dumny z tego, jaką grupę tworzą, jak pracują i gołym okiem widać ten postęp, tą pracę i tą mądrą, ciężką pracę, która w sukces ma się obrócić. Ona dzisiaj się nie obróciła, ale uważam, że to doświadczenie, które dzisiaj zdobyliśmy, kiedy zostaniemy w takim składzie albo oczywiście po kilku korektach, to będziemy bardzo mocni i będziemy bardzo mocni od pierwszej kolejki i to, co zrobiliśmy rok temu, przyniesie efekt w następnym sezonie. Jestem o tym przekonany, bo wiem, jak ta drużyna pracuje, jaki postęp zrobiła. Myślę, że tutaj i trener może to potwierdzić, analizując nas, i e, każdy z kibiców, kto pilnie śledzi rozwój tej drużyny, powie, że to jest zespół, który dzisiaj może już bardzo dobrze funkcjonować, ale skończył się sezon, więc musimy wylizać rany, podjąć bardzo mądre, dobre decyzje, postarać się zatrzymać naszych kluczowych piłkarzy i dobrać odpowiednie jednostki, które wzmocnią jeszcze bardziej ten zespół pod względem jakości, mentalności i przede wszystkim, które będą cieszyły oko wszystkich, którzy kochają Chojniczankę i którzy są za Chojniczanką. E, dokładaliśmy minimum grę w barażach. Mogę powiedzieć dzisiaj, z prezesem mówiliśmy minimum, co możemy zrobić, to jest baraże. Na początku pierwszy etap, tylko żebyśmy nie spadli, bo pokazuje Sandecja i Skra, że to, się, to jest nieraz bardzo bolesne dla spadkowiczów z pierwszej ligi. My zagraliśmy o pierwszą ligę, ale ten pierwszy etap zrobiliśmy. Na drugim etapie zakończyliśmy swoją, jakby powiedzieć, przygodę czy pracę w tej drugiej lidze w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym. Uważam, że Chojniczanka i my wszyscy, którzy jakby nakreślaliśmy tą strategię, idziemy w dobrą stronę i robimy to, co zaplanowaliśmy krok po kroku i z tego jestem zadowolony. Na pewno jestem wściekły na to, że tak to dzisiaj się zakończyło. Jest smutek, żal, ale ta porażka musi zostać przekuta w sukces i uważam, że dzisiaj się zaczęło to, co dobre dla Chojniczanki na przyszły sezon. Dziękuję bardzo, gratuluję jeszcze raz Stali. Świetna atmosfera, świetni kibice. Wiedzieliśmy, że to tak będzie wyglądało i na pewno to znaczenie tej pierwszej bramki by było takie, że ci kibice by trochę byli podrażnieni i łatwiej by się nam grało, a stracona bramka, piękna bramka z rzutu wolnego, na pewno napędziła z kolei Stal. No i gratulacje dla Stali, walczcie dalej, jeżeli pokonacie Kalisz, to powodzenia w pierwszej lidze. Kolejny etap przed wami. My wracamy smutni, ale z podniesionym czołem, bo uważam, że to był bardzo dobry mecz, atrakcyjny, intensywny, z wieloma sytuacjami. Nie poddaliśmy się, do końca walczyliśmy, a dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Czy są jakieś pytania do pana trenera? Panie trenerze, to samo. Bardzo proszę o kilka słów na temat meczu.
Dziękuję, panie trenerze, za, za gratulacje. No, zacznę tradycyjnie, tak jak od kilku tygodni, my jeszcze niczego nie wygraliśmy. E, na pewno ten mecz e, był e, dla tych kibiców, tak? To, to, to ten stadion, który e, żyje, no powtarzam to w zasadzie po każdej konferencji, e, nie chcieliśmy tego, tego święta zepsuć, tak? Bo e, trzy dni temu e, wyprzedany cały stadion, dzisiaj również e, ludzie żyją w Stalowej Woli e, stalówką e, i tak naprawdę e, naszym zadaniem było, żeby wracając do domu byli zadowoleni, tak? I, i, i to się, to się udało. E, sam mecz, taka bardzo rwana pierwsza połowa. Żadna z drużyn gdzieś tam nie, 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 nie miała płynności w grze. E, na pewno e, druga połowa dużo ciekawsza, bo i bramki, i więcej sytuacji, e, więc e, wydaje się, że, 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 że graliśmy już tutaj lepsze spotkania, ale, ale na pewno dzisiaj liczy się przede wszystkim to, że, że wygraliśmy i, i gramy finał za, za trzy dni. Na pewno takie trudne decyzje, tak, bo no, mamy kadrę naprawdę wyrównaną i chyba dzisiaj pierwszy raz w tym sezonie zagraliśmy takim samym składem jak mecz poprzedni.
Przymierzaliśmy się na pierwszym treningu poniedziałkowym do tego, żeby zagrał Adam Imiela, później zmieniliśmy tą, tą decyzję. Na pewno to jest taki moment dla, dla Adama trudny, bo, bo wiadomo, że to jest samiec alfa i on chce grać za każdym razem. No i to dla mnie też taki trudny, trudny moment, bo, bo to taki trochę mój syn i, i, i wiadomo, że, że to jest w takim momencie trochę trudna, trudna ta relacja, tak? Ale no, naszym zadaniem jest to, żeby zrobić wszystko, żeby, żeby drużyna funkcjonowała jak najlepiej i takie decyzje podjęliśmy. Wchodzą zmiennicy, dokładają jakości. No, zobaczcie, mamy wszystkich zdrowych zawodników na tym etapie sezonu. To jest, wydaje się, prawie niemożliwe, tak, a, a, a tak naprawdę praca, którą tutaj cały sztab wykonuje, jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie i, i, i dość, że mamy równą kadrę, to jeszcze mamy zdrową, także to super, super sprawa. Dzisiaj chwilę jeszcze radości i, i, i od jutra pracujemy, w sobotę Kalisz. No i co, znowu spróbujemy, tak? Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie trenerze. Czy ktoś ma jakieś pytanie?
Jakaś specjalna taktyka na przeciwnika, bo rozbudzone apetyty są wszystkich.
No, graliśmy już z Kaliszem dwa razy, dwa razy zero jeden. W pierwszym meczu kartka Piotrczaka ustawiła tamto spotkanie. Notabene w mojej ocenie niesłuszna, czerwona kartka. Tu mecz, który wydaje się, że był jednym z najlepszych w tej rundzie, ale, ale też nie potrafiliśmy go wygrać. No, jesteśmy przygotowani już, jesteśmy przygotowani, tak wiadomo, że w tym momencie jeszcze trochę tam sobie obejrzymy jeszcze, jeszcze ten mecz Kalisza i, i pewnie jeszcze coś tam więcej zobaczymy, ale, ale no to, to już w tej chwili to, co pan trener powiedział, no tu nikt nikogo już nie zaskoczy, bo, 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 bo ta liga już się kończy i my wszystko wszystkich wiemy i tak samo wszyscy wszystko o nas wiedzą, także.
Ktoś jeszcze z Państwa chciałby zadać pytanie? Jeśli nie ma pytań, to dziękuję Państwu za przybycie.